Dziewiątego października w Zespole Szkół Rolniczych Centrum Kształcenia Praktycznego w Rusocinie zainaugurowano nowy rok akademicki filii Wyższej Szkoły Agrobiznesu z Łomży. To już szósta edycja, która przyciągnęła sporą liczbę słuchaczy.
Świetna sprawa, można uzyskać kwalifikację prawdziwego, stuprocentowego rolnika. I wiele osób zamierza swoje życie zawodowe połączyć z rolnictwem, dzięki temu, że skończą studia podyplomowe. Brakuje tego typu placówek tu w najbliższej okolicy, także cieszymy się, że Wyższa Szkoła Agrobiznesu zechciała z nami podjąć współpracę dla dobra słuchaczy, bo nie muszą daleko jeździć. Większość osób to słuchacze stąd.
W tym roku liczba studentów robi wrażenie.
Na tą chwilę mamy ponad pięćdziesięciu słuchaczy, ale wiem, że jeszcze wydzwaniają, dopytują się, w jaki sposób będą wyglądały zajęcia, bo studia odbywają się w województwie pomorskim, ale my mamy również uczestników na przykład ze Śląska. Dowiedzieli się o tym, że u nas są takie zajęcia prowadzone, także można powiedzieć, że mamy słuchaczy z całej Polski. W województwie pomorskim nie ma uczelni o charakterze rolniczym. Mówimy oczywiście o uczelni wyższej. Powstało takie zapotrzebowanie. Kiedyś były prowadzone tutaj w tej szkole studia rolnicze, które prowadził Uniwersytet Warmińsko-Mazurski. To gdzieś śmiercią naturalną upadło i jakby wrócił pomysł do tego, żeby tu w tym miejscu stworzyć studia podyplomowe dla tych wszystkich, którzy chcieliby podnieść swoje kwalifikacje rolnicze.
Współpraca pomiędzy Wyższą Szkołą Agrobiznesu z Łomży a Zespołem Szkół w Rusocinie układa się perfekcyjnie.
No jesteśmy bardzo zadowoleni ze współpracy z Wyższą Szkołą Agrobiznesu z Łomży na terenie naszej placówki. Korzyści również dla naszych uczniów, mogą też czerpać informacje, wiedzę od wykładowców, otrzymujemy różne publikacje, także jesteśmy zadowoleni bardzo. Oczywiście serdecznie zapraszam chętnych do studiowania. W ubiegłym roku ukończyłem studia podyplomowe organizowane przez naszą placówkę i Wyższą Szkołę Agrobiznesu. Studia są ciekawe, interesujące, także serdecznie zapraszam.
Studenci pragnący zdobyć dyplom reprezentują najróżniejsze branże.
Sama jestem absolwentką, dwa lata temu skończyłam te studia podyplomowe i uważam, że tego typu studia są naprawdę bardzo potrzebne, bardzo ważne. Tutaj absolwenci z mojego roku również, to był taki właśnie przedział ludzi z, z różnych branży. No i to jest takie bardzo budujące, że ludzie chcą zdobyć to wykształcenie.
Życzymy wszystkim studentom udanej nauki i mamy nadzieję spotkać się ze wszystkimi już niedługo na rozdaniu dyplomów. Trzymamy kciuki i do zobaczenia. Polecamy również zobaczyć Most w Kolbudach już otwarty oraz Nie ma się czego wstydzić, idźmy do urologa. Tydzień Urologii w powiecie gdańskim. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.